Dziś mamy 21 dzień kwarantanny, jest środa i wtedy wszystko się zaczęło. 3 tygodnie temu ogłoszono kwarantannę, ogłoszono, że dzieci nie idą do szkoły. I chciałbym w tym filmie dzisiaj Wam pokazać, jaka jest obecnie rutyna w domu po 3 tygodniach, jak zmieniło się nasze życie. Nowa czynność, regularnie, bardzo regularnie, systematycznie obrabiam filmy. Właśnie robię rendering z dnia wczorajszego, z urodzin Amelki, będzie w dwóch częściach filmu. Pierwsza część dzień, bieg, a druga część sama impreza i rozpakowanie prezentów, więc oglądajcie. Dzieci rysują, odrabiają prace domowe zadane przez aplikację z przedszkola. To jest Amelki praca. Oliwka też coś koloruje. To też praca domowa, widzę, bo jest podpisane w rogu Oliwka. Poza tym, jak zwykle dzieci hałasują i rozrabiają. Ktoś tu rozsypał kredki i nie chce ich pozbierać. Jak zwykle trzeba zmywać. Nie ma wyjścia. A ja jeszcze nie wypiłem siemienia.
Nie, nie.
Jednak winowajca w końcu poskładał kredki. Po interwencji mamy, taty i Oliwki. Wspólne odrabianie pracy domowej. To jest czerwona krwinka. Nawet Amelka pomalowała ją na czerwono. Zakładamy tak i zaciągamy.
Wiem.
Potem zrobimy dokładnie to samo, tylko trzeba zrobić takie dwie pętelki.
Tylko wiem, ale tego nie wiem.
I teraz tą, tak samo jak przed chwilą przełożyłaś w tamtej, to tak samo przekładasz te dwie pętelki. Dokładnie tak samo. No naciągnij, naciągnij, tata ci przytrzyma, naciągnij. I teraz z tą pętelką jest tak, jednak, że ona nie jest na końcu, tylko ona jest na początku. Tak musisz trzymać paluszkami. Trzymaj. O tak. I teraz musisz to z tym, co masz tu, przełożyć tak samo, jak przekładałaś tamte przed chwilą. O, dobrze, krzyżujesz i jedną przeciągasz pod spodem.
Pod spodem.
Ciągniesz, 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 ciągniesz. Tada. I proszę, zawiązane jest.
Trochę.
Dobrze jest zawiązane. To jest szantaż emocjonalny, żeby tata zrobił coś za dziecko. Tata nie zakłada za Amelkę. Tata uczy, jak się zakłada. Pokazuje kombinację. Sprzątanie na rolkach.
W kółko po pokoju można jeździć. W tym pokoju rok temu, niecały rok temu, w czerwcu, Oliwka uczyła się pierwszy raz stawać na swoich rolkach,
Jeździć.
a potem jeździć. Najpierw to usiłowałaś utrzymać równowagę. Dziś trening hamowania beczką, tak? Ten wyszedł. No to Amelka uważa. To jest parcie na szkło, gapi się w obiektyw i nie widzi, że w kwiatki zaraz wjedzie. To małe. Oliwka się zmęczyła, padła i się relaksuje. To jest nowa rutyna domowa. Dzieci jeżdżą po pokoju. Tata sprzątnie tą siłownię, musi skończyć na dole, będzie więcej miejsca do jazdy. I rutynowo jemy oczywiście owoce.
O Boże.
Oliwka już je. Rutynowo je owoce. Smacznego. Nos nie reaguje, Amelka. Amelka je i się gimnastykuje. A potem nie ma siły na wspólny trening. I rendering drugiej części filmu.
Drugą część dostanie Amelka.
Super. Brawo.
A mogę później?
O, takie spodnie ma dziecko brudne. Się uczy jeździć na hulajnodze z górki.
Co to?
Kolejna nasza rutyna to mycie rączek. Regularne. Mydełko.
Raz, dwa, trzy.
I kawa była, jest i będzie rutyną.
Raz, dwa.
O, super.
Dziękuję. Trzeba zrobić zupkę. Dzieci zgłosiły, że są głodne. Mama rozbiera się w biurze. Zakupy zrobione?
Zrobione. Ale zakupy tyle samo trwały, co czekanie.
Zabawa też należy do rutyny, tu się nic nie zmieniło. Zabawa była przed kwarantanną, jest na kwarantannie. Wiesz? Dostałem deserek, tylko nie dostałem łyżki. Ciekawe, jak mam jeść. Już mam widelec. Każdy ma widelec, dla mamy też jest widelec. Tylko mama nie ma z kolei deserka. Rutynowo Agnieszka nas rozpieszcza. Oliwka się uwolniła. Nasza kolejna rutyna codzienna to rozgrzewka, ogólne rozciąganie całego ciała i rozciąganie do szpagatu. To jest następna rzecz, którą robimy codziennie.
1, 116, 117, 118, 119.
Koniec! Na pewno nie wymieniłem wszystkich punktów rutyny, ale ostatni punkt jest zawsze ten sam. Idziemy spać. Dobranoc. I pewnie wasze życie też się zmieniło. Napiszcie, co robicie nowego, co zostało starego i jak wygląda teraz wasze życie w nowej rzeczywistości, w nowych warunkach.